Mu dać, nie chciała mu dać, nie chciała mu wcale ta cholera dać.
Tak sobie myśli?
Za jaką karę ja mam z tą babą utworzyć parę?
Nie chciała mu dać, nie chciała mu dać, nie chciała mu wcale ta cholera dać.
Nie chciała mu dać, nie chciała mu dać, nie chciała mu wcale ta cholera dać.
A koza mówi?
Capie nieboże, spieprzaj, bo śmierdzi w całej oborze.
Nie chciała mu dać, nie chciała mu dać, nie chciała mu wcale ta cholera dać.
Nie chciała mu dać, nie chciała mu dać, nie chciała mu wcale ta cholera dać.
O baran na to!
Drugi sąsiedzie, nie będzie baba
Zuzę chciała mu dać.
I wszyscy razem!
Nie chciała mu dać, nie chciała mu dać, nie chciała mu wcale ta cholera dać. Raz, dwa, trzy! Nie chciała mu dać, nie chciała mu dać, nie chciała mu wcale ta cholera dać.
Dobry wieczór! Dobry wieczór, kochani, jesteście tutaj? Dowiedziałem się, że nie mam mówić miasto, mam mówić wieś Unisław. Jest to, no powiedziałbym, najbardziej oryginalna wieś, w jakiej do tej pory byłem. Witam bardzo serdecznie Państwa, witam wszystkich tych, którzy spowodowali, że my tutaj jesteśmy. Witam tych, którzy cieszą się na nasz widok. Witam tych wszystkich, którzy w dalszym ciągu myślą, że jestem Wojciechem, a nie Piotrem Gąsowskim. Witam dzieci, witam dorosłych, piękne panie, pięknych panów. Co obiecuję, nie będzie dzisiaj o polityce. Dobrze? Nie będzie o polityce. Będzie o miłości. Będzie o tym, że każdy z nas potrzebuje kogoś do życia. Każdy! Każdy czeka na człowieka. Każdy czeka na człowieka. We snach śni nam się love i zaraz byś z miłości gryzł. Także i ty, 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 także i ty, ty, ty. Na zmysłach graj i nie mów, że to zimny kraj. Gdy cię miłość przyciśnie, to czadu, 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 daj! Czy mnie słychać? Słychać czy nie? Podnieście ręce do góry, czy Dobrze. Bo ja, słuchajcie, muszę to wiedzieć, bo tutaj ja siebie słabo słyszę, a chcę słyszeć wasze reakcje. Pamiętajcie, żadnej polityki dzisiaj.
Podglądać lubię jedną z dam. W kąpieli podpatruję ją. Po cichu nucąc piosenkę ukochaną, zmysłową, seksualną również mą. Am się zasapło, gorąco tu u was jakoś tak. Uff, tak dożynkowo, tak dożynkowo mi się zasapło. O. Będzie krótko, ale w temacie. Zuzia, kocham cię, ty nygusie seksokoliku z Unisławia. Suzana, jedziemy po bandzie. Suzana, Suzana, a gdybym tylko mógł, dajcie głośniej i państwo, ej, Suzana, i bomba, Su... i pięknie, Suzana, a gdybym tylko mógł, gdybym tylko mógł, gdybym mógł, a gdybym mógł, matko jedyna, gdybym ja mógł. Dziękuję bardzo.
Robert Rozmus!
Dziękuję, dziękuję.
Su!
Zuzana, ostatni razik po całości.
Zana! Suzana!
Suzana, Suzana,
A gdyby tylko mógł.
i jeszcze ostatni. Suzana, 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 a gdybym tylko mógł, gdybym, a gdybym tylko mógł.
A gdyby tylko mógł.
Olej!
Proszę Państwa, Robert Rozmus.
Ale czad, ale czad.
Robert Rozmus jeszcze długo będzie mógł. Przysięgam wam, wiem coś na ten temat. Ma ośmioletnie dziecko, a, a ma już osiemdziesiąt dwa lata. Nie, żartowałem, <laughs> żartowałem. E, proszę Państwa, wszyscy jesteśmy mniej więcej w tym samym wieku. Jesteśmy dowodem na to, że można tyle żyć. Można tyle żyć i można się cieszyć tym życiem, czego i Państwu życzę, ale to życie w jakimś sensie dajecie nam wy. Dajecie nam wy, kochana publiczności, nie tylko dlatego, że po prostu, że jesteście. To jest energia i nam nie wypada się szybko starzeć. Ja wiem, że wydaje mi się, że wyglądam młodziej,
Ale nie, nie.
ale staram się. Staram się, słuchajcie, i tak naprawdę mam sześć dych za chwilę, ale czuję się cały czas na pięćdziesiąt dziewięć. I wam też tego życzę, żebyście się dobrze czuli, przynajmniej rok młodsi. A skoro, słuchajcie, mówimy o osobach bezletnich, bez... Nie mówię teraz o wieku, nie chcę mówić o wieku. Mówię o czymś wspaniałym, ponadczasowym, o skarbie narodowym.
W S K. W tej maszynie wszystko gra, to podoba się dziewczynie. W S K, W S K, W S K.
W S K. Anna Śleszyńska, Robert Rozmus, Piotr Gąsowski, słuchajcie. E, powiem wam historię, która... Historia, która w seansie już z nudów ziewa. Tutaj polanka, stąsi witensi, Gąsowski śpiewa. Tuż przed maturą kwitły kasztany, żyło się tak jak we śnie. Gdzie te prywatki niezapomniane? Czy jeszcze pamiętasz mnie? Gdzie się podziały? Śpiewamy! Tamte prywatki. Gdzie? No właśnie! Gdzie się nasze tamtych szalonych wspaniałych. Ależ pięknie! I pomyślę, że to dopiero początek wspólnego śpiewania, bo dzisiaj chcemy wam zaproponować trochę wspólnego biesiadowania, a to jest przecież piosenka. I jeszcze raz rozgrzeweczkę. Teraz cały Unisław. Facetów marnie słyszę, uwaga! Gdzie się? Gdzie tam? Gdzie ty?
Tu śpiewać i grać, bo tutaj śni mi się mój film kolejny rok. Unisław w głowie mi wiruje przez cały dzień, a nocą woła na trakt, kradnie mi sen, upaja jak blues. Po knajpach mnie gna, do rana włóczy za mną się o krok jak cień. Znam wiele.